Hej, hej, dzisiaj fajne newsy, więc zapraszam. Do BeamNG.drive wyszła aktualizacja 0.30, a wraz z nią pokaźny szereg zmian. Symulator otrzymał eksperymentalne wsparcie dla gogli VR, nowy pojazd, terenowy łazik Hiroshi Aurata, rozszerzono mapę West Coast USA, różne mapy dostały także nowe misje oraz zmodernizowany został system manualnego przełączania biegów w trybie realistycznym. To tylko niektóre ze zmian. Fani produkcji na pewno nie narzekają.
The time is now. Not bronze, not silver, but gold. Spider-Man 2 is gone gold, baby.
Premiera tegorocznego hitu na PlayStation 5, Marvel Spider-Man 2, wydaje się niezagrożona, gdyż wczoraj wieczorem studio Insomniac ogłosiło, że gra osiągnęła złoty status. Wobec tego kolejna część przygód Petera Parkera i Milesa Moralesa wyjdzie, zgodnie z planem, 20 października tego roku, póki co jedynie na PS5.
The next chapter is yet to unfold.
Firma Paradox Interactive, znana z genialnych strategii, zapowiedziała grę Millennia. Strategię 4X, w której przez 10 tysięcy lat prowadzić będziemy wybraną nację ku świetności. Brzmi podobnie do cywilizacji, nic bardziej mylnego. W głównych aspektach rozgrywki będzie to gra bardzo podobna, nie oszukujmy się, w pewnym sensie konkurencyjna. Podobnie jak w odpowiedniku od Firaxis, wynajdywać będziemy technologię i przechodzić przez historyczne epoki. Produkcja ma być debiutem studia C-Prompt Games, w którego składzie znajdują się twórcy, którzy pracowali nad System Shockiem czy serią Age of Empires, a na planowaną premierę Paradox podaje 2024 rok.
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Dzisiaj do graczy trafił dodatek do remake'u Resident Evil 4. DLC o nazwie Separate Ways przedstawi nam historię z Adą Wong w roli głównej, ale ponadto poszerzony o nową zawartość został tryb The Mercenaries. Wiemy także, że jeszcze tej zimy gra zostanie poszerzona o wsparcie trybu VR dla gogli PlayStation VR 2. Dodatek jest już w tym momencie dostępny i nabyć go można za 45 zł.
Na razie, Night City.
Wyczekiwana aktualizacja 2.0 do Cyberpunka 2077 już dostępna. Update wprowadza szereg zmian, w tym zmienione drzewka atutów i umiejętności, ulepszony interfejs i user experience, nowy system policji czy ulepszona sztuczna inteligencja przeciwników. Jest to potężna łatka, ważąca w okolicach 30 GB i dostępna jest wyłącznie na konsolach najnowszej generacji Sony i Microsoftu oraz na PC-tach. Przypominam też sumiennie, że aktualizacja jest ściśle powiązana z wyczekiwanym dodatkiem Widmo Wolności, które premierę ma 26 września, czyli za niecały tydzień. Techland podzielił się planami rozwoju Dying Light 2 na okres do końca tego roku. Jedną z istotniejszych nowości jest wprowadzenie do gry broni palnej, ale graczy czeka także wprowadzenie trybu Atak na wieżę. Ponadto nadchodzą wydarzenia crossoverowe z innymi produkcjami Vampire the Masquerade czy For Honor. Zmiany są ciekawe, niemniej pytanie, czy ostudzą one emocje graczy związane z wprowadzeniem do gry wewnętrznego systemu mikrotransakcji? To już wszystko. Dzięki za cały wasz czas, trzymajcie się i na razie.